Kapibara, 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 kapibara. Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica. Lecimy z wrap-upem kwietnia i na samym początku pokażę Wam dwie książki, które przeczytałam z dziećmi. Pierwsza to był Chłopiec, Kret, Lis i Koń i to jest taka troszeczkę powieść graficzna, można by to było tak nazwać, bo to nie do końca, no ani to nie jest komiks, ani nie do końca książka. Ale jest na tej zasadzie, ja już Wam o tej książce mówiłam parę razy wcześniej na tym kanale, bo jak ją dostałam i potem ją też sama przeczytałam, no i teraz właśnie czytałam ją razem z chłopcami. Generalnie mi się podobała, ale nie zrobiła na nich większego wrażenia. Zastanawiamy się, czy ją zostawiamy, czy ją sprzedajemy, czy ją może komuś podarujemy. Na razie sobie z nami leży. To jest taka historia o tym, że dom niekoniecznie jest miejscem, a jest również w ludziach, których kochamy. Jakby taki jest tutaj wydźwięk, ale czy dziecko, małe dziecko to zrozumie? No raczej nie, raczej to jest piękna historia napisana z myślą o dzieciach, ale tak naprawdę dla dorosłych. Natomiast jest przepięknie wydana, także jeśli ktoś ma ochotę albo sobie sprawdzić ją gdzieś tam w Empiku, czy zakupić, to polecam. Myślę, że będzie fajna na prezent, natomiast mówię raczej z taką myślą o starszych niż na przykład o, nie wiem, sześciolatku, tak jak ja mam w domu. Mój dziewięciolatek też jeszcze tak, wiecie, nie do końca załapał. No, nie wiem, nie wiem. Tak jak mówiłam, niby książka dla dzieci, a jednak bardziej skierowana dla dorosłych. No i drugą książką jest Bazyl i Licho. O tej też Wam mówiłam chyba już w jakimś reading vlogu. Trochę czytaliśmy, potem słuchaliśmy, bo jest audiobook na Legimi, bardzo fajny, zresztą czytany przez pana Zadurę. No i to są takie opowiadania z uniwersum Małego Licha i Bazyla. Mamy kilka właśnie jakby opowiadania o Małym Lichu, opowiadanie o Bazylu, o Małym Lichu, o Bazylu i tak dalej. I niektóre są strasznie śmieszne. Wszystkie mają bardzo fajny przekaz, jak to u pani Kisiel zresztą bywa. Także jeśli ktoś po prostu kojarzy Małe Licho, to absolutnie, absolutnie polecam. Zaraz sprawdzę, ile ja jej dałam. 4 gwiazdki od nas dostała. Świetnie się bawiłam. Ma też ilustracje czarno-białe. Gdzieś tam w klimacie. Chyba każde opowiadanie ma jakąś ilustrację, a na samym końcu mamy taki jakby spis postaci, bo tutaj się pokazują różnego rodzaju jakieś takie stwory, no to też mamy ilustrację, mamy jakiś opis, kim ta postać jest i jakieś takie śmieszne tutaj są fragmenty, także generalnie ja uwielbiam panią Kisiel i tą całą serię o Małym Lichu, no także musieliśmy to i mieć i przeczytać, bardzo się cieszę z tego powodu. No i tak jakby wracając poza tymi dziecięcymi, no to pierwszą książką, jaką skończyłam czytać w kwietniu, bo ja ją chyba jeszcze zaczęłam w marcu, tak, to było Zaszyj oczy wilkom. No i gdzieś tam później właśnie czytałam te z dziećmi, no i potem skończyłam Wezwijcie moje dzieci. Już o tych książkach mówiłam tyle razy, że oczywiście, wiecie, damy sobie spokój, ale absolutnie kocham, wy bardzo dobrze o tym wiecie. To są miłości mojego serduszka. Później leciałam z Totenraume i to jest jakby cykl, to jest opowiadanie w cyklu wrocławskim Marty Kisiel. Ono jest jakby, to jest pierwsza publikacja, ono nie wyszło w papierze, na razie jest tylko e-book, nie mam pojęcia, czy będzie papier.
E-book czy audiobook? Nie wiem, czy jest e-book, na pewno jest audiobook, ja słuchałam w audio i to jest właśnie cykl wrocławski. Pierwszą częścią, ja w ogóle kiedyś Wam mówiłam o tych książkach, bo ja je kocham i ja Wam mówiłam, jakby opowiadałam o nich w złej kolejności, bo wydaje mi się, że ja opowiadałam o tej kolejności, w jakiej one wyszły. Czyli początkowo wyszła Toń, potem wyszedł Nomen Omen, a na końcu Płacz. I one zresztą w tej kolejności widniały na stronie pani Kisiel. Dlatego ja mówiłam, że one w tej kolejności powinny być czytane. A teraz jak wyszło Totenraume i Nomen Omen wyszedł w nowej okładce właśnie z Mięty, no to widzę, że one są reklamowane właśnie w tej kolejności, że najpierw czytamy Nomen Omen, później wlatuje nam Totenraume i później mamy Toń i Płacz. Czy Toń i Płacz wyjdą w Mięcie? Nie wiem. Domyślam się, że tak, bo Mięta teraz wydaje na nowo książki pani Kisiel i pani Miszczuk i jeszcze kilku innych chyba autorek również. Także wydaje mi się, że będą, natomiast nie mam potwierdzonej informacji, ale jakby o wiele więcej sensu ma dla mnie teraz czytanie tej serii właśnie w tej kolejności, czyli Nomen Omen, Totenraume, Toń i Płacz, niż w tej kolejności, jaką ja miałam wcześniej, dlatego że Toń i Płacz, pewnie Wam tu wyświetlam teraz po prostu milion, wiecie, zdjęć tych książek, żebyście rozumieli na bieżąco, o czym mówię. Toń i Płacz to są książki, które są bezpośrednio po sobie i one są w zupełnie innym klimacie niż Nomen Omen, mimo tego, że dotyczą podobnego tematu i pojawia się kilka po prostu tych samych postaci zarówno w tej serii, jak i, czyli w tych książkach, jak i w tych książkach. W tej kolejności, o jakiej ja myślałam wcześniej, że trzeba je czytać i zresztą w takiej je czytałam, że najpierw przeczytałam Toń, która jest taka trochę, wiecie, creepy, troszeczkę filozoficzna, troszeczkę taka cięższa. Po niej czytałam Nomen Omen, który jest totalnie lekkie i śmieszne i zabawne i też ma takie creepy momenty, ale generalnie ubaw popachy. No i po niej znowu czytałam Płacz, który znowu jest w tym samym klimacie co Toń, no bo one bezpośrednio do siebie należą. No i znowu jest taka, wiecie, filozoficzna, cięższa, gdzieś tam dużo rzeczy się dzieje, trochę łez i tak dalej. No i ja w tej kolejności czytałam, bo w takiej one były wcześniej reklamowane, prawdopodobnie w takiej wyszły, no ale większy sens ma właśnie czytać to osobno, czyli najpierw czytamy Nomen Omen, Totenraume jako opowiadanie i potem czytamy Toń i Płacz. Absolutnie kocham te książki, już Wam o tym mówiłam, to jest coś cudownego. Jeśli boicie się polskiej literatury, bo ostatnio z Ilonką o tym rozmawiałam, cześć Ilonka, jeśli się boicie polskiej literatury, to spróbujcie z Martą Kisiel, spróbujcie z Krajewską albo na przykład z panem Mortką. Jest oczywiście wiele innych polskich dobrych autorów, natomiast to są ci, którzy mnie zadowalają, jakby zachwycają wręcz swoją literaturą, w związku z czym, no jeśli jesteście u mnie na kanale i oglądacie większość moich gdzieś tam filmów, no to domyślam się, że jakiś procent tego, co do Was mówię, do Was trafia, no bo z jakiegoś powodu tu jesteście i też pewnie lubicie podobne książki do mnie, więc prawdopodobnie te też mają dużą szansę na to, żeby Wam się spodobać. No i jak mówiłam już wielokrotnie, fajnym motywem do tego, do sprawdzenia tego, czy jakiś polski autor do nas przemawia, jest po prostu zbiór opowiadań. Na przykład Nawia, do góry też Wam ją wiele, wiele razy pokazałam, niedługo wyjdzie to antologia z Mięty, o której Wam ostatnio mówiłam, chociaż mam przykre wiadomości, ale to zostawmy, może jakaś ta książka wyjdzie. Natomiast No jest kilka fajnych naprawdę zbiorów opowiadań polskich autorów, na przykład do przesłuchania w audiobooku, jak ktoś nie chce wydawać na to pieniędzy, do sprawdzenia, czy po prostu styl pisarza nas jakby gdzieś tam chwyta za serce. Ja w ten sposób znalazłam kilku nowych autorów, po których prawdopodobnie nie sięgnęłabym, gdyby właśnie nie zbiory opowiadań. Także tak, jakby wracajmy do tego, co przeczytałam, bo odeszłam dosyć sporo od tematu. Przeczytałam też komiks Witch 21. Liczyłam na to, jak kupiłam te następne, że je jakby wiecie, sięgnę po nie naraz i je przeczytam, ale jakoś tego nie robię, ale muszę je wyjąć i po prostu przeczytać, bo no to trochę bez sensu, żebym ja Wam pokazywała w każdym kolejnym, jak nic więcej nie jestem w stanie Wam o tym powiedzieć, no bo to jest komiks numer 20, 21. Nie wiem, w którym z tych grubych tomów one się znajdują, nie wiem do końca, ile tych grubych tomów wyjdzie. Jak już mówiłam wielokrotnie, ja zostaję przy tych starych wydaniach, więc nie będę miała wszystkich, no ale będę miała te prawdopodobnie te 25, które mam teraz, raczej nie będę ruszała po następne. Raczej już nie będę szukała na siłę, zresztą bardzo ciężko jest je znaleźć. Następnie przeczytałam Królestwo Węży i Krwi w ramach recenzji z wydawnictwem Amare w ramach umowy. I to jest polska fantastyka, chociaż strasznie chciałam, żeby mi się ona spodobała, niestety nie była dla mnie i nawet nie wiem, do kogo jakby mogłaby trafić ta książka, bo ona jest pisana w stylu młodzieżówki, a jednocześnie ma sceny erotyczne pod koniec i jakby generalnie odnośników do erotyki trochę jest. I to jest taka trochę niedopracowana książka, trochę taka na siłę, napisana, no jakby ja nie chcę obrażać, dobra, może nie powinnam się jakby odzywać więcej na temat tej książki, no ale takie miałam odczucia, że jest napisana nie z pasji do pisania, a z jakby trendów, jakie teraz mamy i absolutnie no nie chcę, nie wiem, wyjść na zarozumialca, czy tutaj obrazić autorki, bo być może tak nie było, być może, nie wiem, autorka marzyła o tym, żeby właśnie napisać książkę w fantastyce w tych klimatach, chociaż wydaje mi się, że to nie jest pierwsza fantastyka tej autorki. Właśnie tutaj to mnie zdziwiło, bo gdyby to był gdyby to był debiut, gdyby to była pierwsza książka, jaką ta autorka wydała, to inaczej bym na nią patrzyła, ale to jest któraś tam z kolei i to nawet nie trzecia, tylko któraś tam, któraś tam. Fantastykę już właśnie też autorka pisała, pani Ada Tulińska i jakoś tak, no nie wiem, wiecie, za dużo książek czytam, żeby mi się spodobało, żeby każda mi się spodobała. No i chociaż to jest fantastyka, chociaż mamy tu Enemies to Lovers, chociaż mamy tutaj gdzieś tam magię, lasy i te sprawy, no to niestety za dużo rzeczy mi się gryzło i za dużo rzeczy było no nie tak, jak ja bym chciała. I nazewnictwo to magiczne tutaj po prostu myślałam, że w życiu nie zapomnę tego słowa, którym jest oznaczone rzucenie zaklęcia ognia, ale no zapomniałam na szczęście. W każdym razie, no niestety, no ode mnie dostała dwie gwiazdki, bo 2,5 tu widzę, 2,5 dostała, bo jakby wiecie, z czystym serduszkiem daję 2,5 za to, że jest w klimatach takich, jakie lubię, w sensie, że to jest fantastyka, że jest to Enemies to Lovers i tak dalej, że mamy najeźdźcę kontra księżniczkę, Ale to było źle zrobione i zarówno wątek romantyczny, zarówno cała fantastyka, jakby wiecie, przestrzeń i cały ten świat, cała mapa i tak, nie wiem, no niestety ja nie polecę tej książki, wystawiłam już ją na sprzedaż, bo ona ze mną niestety nie zostanie. Następnie przeczytałam, przesłuchałam właściwie Sąpierza Katarzyny Puzyńskiej i też się straszliwie zawiodłam, bo to jest tom kolejny, to jest kontynuacja serii Grodzisko, czyli właśnie pierwszy tom to była Hońćba i ja tą też przesłuchałam i bardzo mi się podobała i myślałam o tym, żeby ją sobie kupić, no i potem właśnie się okazało, że będzie kontynuacja, że będzie Sąpierz, no i tak sobie pomyślałam, że a przesłucham tego Sąpierza i jak też będzie spoko, to wtedy kupię. No i niestety nie jest. I to nawet nie tak, że to jest zła książka, bo ja no nie mogę tak powiedzieć, natomiast jest totalnie nie tych klimatach, jakie ja oczekiwałam, bo to już jest bardziej urban fantasy. Tak jak pierwszy tom to była fantastyka, tak drugi wchodzi nam w urban fantasy albo w sci-fi wręcz, bo mamy jakby poruszanie się w takich pętlach czasowych. Nawet nie to, że mamy jakieś, wiecie, retrospekcje, czy po prostu nowoczesny świat kontra stary świat, natomiast mamy nadal to stare Grodzisko, które mamy w Hońćbie i przechodzimy do jakichś nowoczesnych czasów po apokalipsie, gdzie też mamy te stwory i mamy na przykład, nie wiem, telefony komórkowe i tak dalej, ale nie mamy, znaczy internet chyba tam był, tylko nie było jakby jak naładować, nie było prądu, nie było jak naładować tych telefonów i tabletów i tak dalej i jakby no totalnie nie moja bajka, totalnie nie moja bajka i gdyby to był tom pierwszy, to być może bym do tego inaczej podeszła, ale jakby wiecie, włączyłam Sąpierza z myślą, że wrócę do starych bohaterów, do tego klimatu i chociaż oni się tam pojawiali, to jednak gryzło mi się to strasznie z tą nowoczesnością i no niestety to nie dla mnie. Chociaż widziałam właśnie oceny na Goodreadsie, że niektórzy po prostu byli zadowoleni, zachwyceni, że apokalipsa i w ogóle i tak dalej. Ja wiem, że dosyć sporo ludzi lubi te klimaty, natomiast ja jestem bardziej od, wiecie, fantastyki, fantasy niż fantastyki sci-fi. Także no niestety gdzieś tam tutaj ten motyw tej nowoczesności, tego urban fantasy mnie nie za bardzo porwał. Generalnie urban fantasy raczej niżej u mnie stoi na podium. Jedyne to urban fantasy, jakie ja faktycznie gdzieś tam pokochałam, tak wiecie, faktycznie pokochałam, no to to są właśnie te serie Pani Kisiel, o której mówiłam wcześniej, ta seria wrocławska, czy na przykład Malina, Cud Miód Malina i te sprawy, no to te serie uwielbiam, natomiast generalnie urban fantasy gdzieś tam troszeczkę odpycham od siebie. Jest kilka serii w tym gatunku, które chcę gdzieś tam, wiecie, bardziej sprawdzić, docenić, poczytać, ale jeszcze nie znalazłam kolejnych takich, które by mnie w tym gatunku zadowoliły. Także lecąc dalej, tutaj Sąpierz dostał ode mnie 3 gwiazdki, 2,75 z dopiskiem. No i następnie przeczytałam Na przekór nocy i przeczytałam to, trochę przesłuchałam w audiobooku, a końcówkę już leciałam na czytniku w e-booku. Aktualnie czytam też drugi tom i naprawdę mi się bardzo podobało. Ktoś mi napisał właśnie na Instagramie kilka razy, że ja mam przeczytać tą serię i ja tak trochę się wzbraniałam, no ale potem mi się gdzieś tam znowu wyświetlała, że jest super, że jest super. Teraz właśnie wychodził drugi tom, w związku z tym ona mi się wyświetlała częściej. No i czy wy naprawdę widzicie te wszystkie pluszaki mojego dziecka tu z tyłu?
Przepraszam. No i co? No i co? To też są moich synów figurki. No, nieważne, mam straszny bałagan na tych półkach, muszę to posprzątać. I tak sobie wmawiam już od nie wiem kiedy, a odkąd to łóżko tu stanęło, w ogóle nie sprzątam tych książek, muszę to łóżko po prostu przesunąć i posprzątać. Na przekór nocy skup się. Dostała ode mnie 4 gwiazdki, bardzo mi się podobała i to jest właśnie też fantastyka, taka trochę inspirowana Robin Hoodem. Znaczy, fantastyka. Ja nie wiem właśnie, jak to nazwać i tak samo miałam problem z nazwaniem konkretnie gatunku tych książek tutaj, z tej serii Królestwo Mostu. Pokażę Wam akurat tą, bo mam na wyciągnięcie ręki, bo to jest jakby dla mnie fantastyka, bo jest taki wymyślony świat, wymyślona mapa, wiecie, wymyślony jakiś tam no, polityka, w ogóle wszystko jest wymyślone, a jednocześnie nie ma żadnego rodzaju magii. I dlatego ja nie wiem, czy to jest fantastyka, czy nie, bo dla mnie to nie jest po prostu zwykła fikcja. Dla mnie to jest świat fantasy, bo mamy zamki, bo mamy miecze i tak dalej, bo to nie jest nawet, wiecie, książka historyczna, to jest zupełnie wymyślony świat, ale tam nie ma żadnej stricte magii, żadnych stworów i tak dalej. Dlatego ja nie mam pojęcia, jaki to jest gatunek. Jak ktoś z Was wie, czy to jest jakiś osobny gatunek, czy to po prostu podchodzi pod fantastykę, to dajcie znać. No i właśnie w tym samym klimacie mamy Na przekór nocy, mamy zamki, mamy gdzieś tam ten taki klimat no pałacu, tak, gdzieś tam biedoty i tak dalej, a jednocześnie, no i wymyślony świat totalnie, a jednocześnie tam nie ma nic fantastycznego. Natomiast chodzi tutaj o to, że mamy właśnie ten taki kontrast nam się wyświetla pomiędzy właśnie życiem w zamku, gdzieś tam tą polityką, utrzymywaniem państwa i tak dalej, czy tam kraju, czy tam królestwa, o królestwa, przepraszam, a takim życiem w tych dokach, życiem w tych takich zabiedzonych miejscach i tak dalej, poza granicami królestwa. No i motyw tej całej książki jest taki, że jest choroba nazywana gorączką, na którą właśnie jakby to całe królestwo choruje i jedynym lekarstwem na tą chorobę jest jakiś tam eliksir z płatków księżycowych, coś w tym stylu, już teraz nie pamiętam, jak oni to nazywali, chyba płatki księżycowe. No i o ten eliksir jest wojna, no bo jakby rozdzielili to na tej zasadzie, że kogo stać na lek, ten go dostanie, kogo nie stać, ten nie dostanie. No i właśnie ten motyw Robin Hooda jest taki, że po prostu ci, którzy mogą, wykradają ten lek po to, żeby rozdawać go biednym. No i mamy tutaj też Enemies to Lovers, więcej może zdradzać nie będę, ale naprawdę bardzo fajna, naprawdę bardzo fajna fantastyka. I jakby no, nie zakochałam się, to nie jest miłość mojego życia, natomiast do tego stopnia mi się spodobał i tom pierwszy, i tom drugi, że zamówiłam i one też będą u mnie, będę jakby no, kupowała kolejne części, nie wiem, czy to chyba będzie trylogia. No ale naprawdę fajne, naprawdę dobrze się na nim bawiłam i to jest takie slow burn i takie, wiecie, jakby ma sens to wszystko tutaj i tak dalej, chociaż w drugim tomie nasz główny przystojniak zaczyna mnie denerwować i chciałabym go po prostu, ale zobaczymy, może się to jakoś fajnie rozwinie. W każdym razie tak, Na przekór nocy 4 gwiazdki ode mnie, znowu się rozgaduję, bo dawno tu nie siedziałam. Dobra. No, papa.
I zostały nam dwie książki. Cały czas mi ktoś przerywa, bo dzieci wchodzą albo dzwoni do mnie telefon. Tak, zostały dwie książki i właśnie jedną z nich są Legendy i Latte. I ja myślałam wcześniej, że to jest zbiór opowiadań, bo tak to zresztą było mi reklamowane, natomiast znaczy on troszeczkę jest w takim klimacie, to nie jest taka typowa książka z rozdziałem za rozdziałem, natomiast no generalnie można tak na to spojrzeć, bo to jest jedna konkretna historia z jedną główną bohaterką i za jej losami idziemy. No i mamy tutaj ogrzycę, która żyła jako najemnik chyba, bo to aż tak wprost nie było powiedziane, no ale w każdym razie wykonywała pewne zlecenia, gdzieś tam wykonywała zadania z grupą gdzieś tam jakichś tam innych ludzi i stworzeń. I ona po prostu jest zmęczona już życiem jako agresor i postanawia założyć kawiarnię, otworzyć kawiarnię. Gdzieś tam jest troszeczkę magii w tym, mamy różnego rodzaju stworzenia, no bo nasza główna bohaterka jest ogrzycą, mamy też sukuba, mamy jakieś tam, no mówię, różnego elfy i te sprawy, no ale cała książka jest utrzymana w klimacie takiego totalnego spokoju i ciepłej kawy, dosłownie, jakby no mamy tutaj motyw z tą kawiarnią, mamy tutaj różnego rodzaju wypieki, takie wiecie, ciepłe i jakby nie ma tu nic zaskakującego, absolutnie nic, no bo na przykład nasi główni bohaterowie odkrywają, co to jest kardamon, odkrywają, czym jest czekolada, wymyślają jakieś nowe drinki z tą kawą, jakieś nowe, wiecie, rodzaje kawy, jak to można podać, wymyślają to, że można kawę wziąć do własnego kubka i tak dalej, w sensie, że wiecie, każdy z klientów będzie miał swój własny kubek z podpisem i tak dalej. I jakby, no to nie jest nic nowego dla nas we współczesnym świecie, to jest nowe dla tych bohaterów, którzy tutaj żyją w tej książce i absolutnie cudownie się na niej bawiłam. I też sięgnęłam po tą książkę właśnie w takim momencie, gdzie byłam znowu zdołowana i nie miałam na nic ochoty i po prostu ta książka była totalnie taką ciepłą kawą dla mnie i ona jest cała w takim klimacie właśnie spędzenia dnia w przytulnej, naprawdę w przytulnej kawiarni, w towarzystwie cudownych ludzi, takich ludzi, z którymi się czujemy bezpiecznie po prostu i po prostu jest taki spokój na duszy i dosłownie to czułam, czytając całą książkę. Troszeczkę w innym klimacie jest już opowiadanie na końcu, bo na samym końcu dostajemy jeszcze po książce opowiadanie, które nam tłumaczy, jakby pokazuje ostatnie chwile naszej ogrzycy bycia najemnikiem i to, dlaczego ona postanawia od tego odejść i stać się tutaj właścicielką kawiarni. I no ten klimat, mimo tego, że jest absolutnie tym, co ja lubię, no bo mamy tutaj właśnie ten motyw wojny, walki, gdzieś tam przetrwania, te sprawy, no to mniej mi się podobało to opowiadanie niż całość tej książki, bo klimat tej restauracji, tej takiej rodziny z wyboru i takiej przyjaźni był absolutnie cudowny. No tu nie ma tutaj nic, co Was zaskoczy, raczej wszystkiego się dałam tutaj domyślić, ale to też bardzo mi się podobało. Sorry za ten kurz tu latający. To też mi się strasznie podobało, bo było właśnie takim, no taką ciepłą kawą na zbolałe serce.
Cudowna książka, ona dostała ode mnie 5 albo 4 gwiazdki, już teraz nie pamiętam, czy naprawdę dzisiaj cała rodzina musi się do mnie dobijać. Nie ogarniam. Akurat jak usiadłam do nagrywania, po prostu wszyscy do mnie dzwonią albo piszą. 4,75 dostała ode mnie. Absolutnie czekam na kontynuację, bo wydaje mi się, że ona będzie. Wydaje mi się, że gdzieś widziałam tą książkę i w nawiasie było hashtag 1, więc mam szczerą nadzieję, że dostaniemy jakąś kontynuację, chociaż niekoniecznie ona jest potrzebna, no bo wszystko, co powinno być tutaj zawarte, zostało zawarte i ta historia sama w sobie też jest takim, no jakby miała fajne zakończenie. Tu nie jest potrzebna kontynuacja, natomiast jeśli ona wyjdzie, to ja bardzo chętnie, chętnie ją przeczytam i mam szczerą nadzieję, że też będzie właśnie w takim klimacie spokoju. Tutaj się dzieje kilka takich rzeczy, które są tragedią dla naszych bohaterów i jakby takim, wiecie, punktem zwrotnym i oni nie wiedzą, czy się pozbierają z tego. Natomiast to oczywiście też było do przewidzenia w tej książce, ale to nadal wszystko dawało mi taki totalny spokój, taką prostolinijność i właśnie tego potrzebowałam od tej książki. Być może ktoś będzie tutaj szukał jakichś, nie wiem, jakich przygód i się zawiedzie, natomiast dla mnie spokój tej książki był absolutnie cudowny i też jej długość i no nie wiem, bawiłam się absolutnie świetnie. Mamy tutaj też leciutki wątek romantyczny, ale myślę, że nie mogę zdradzić za dużo, bo jeśli to nazwę, no to będzie od razu wiadomo kto i z kim. Ale no nie wiem, no mówię, jak ciepła kawa, po prostu absolutnie cudowne i po prostu patrzę na tą książkę i mam ochotę iść zrobić sobie kawę i chyba zaraz jak skończę nagrywać, to właśnie zrobię. I ostatnią książką, jaką przeczytałam, było It Starts With Us. Strasznie się cieszę, że po nią też ruszyłam właśnie w tym momencie, bo właśnie tego potrzebowałam. Oczywiście zaznaczałam w tej książce, no bo pozaznaczałam też tom pierwszy, no i wiedziałam, że tutaj też. Wiedziałam, że tutaj też będę chciała to zrobić. Widziałam w internecie kilka opinii generalnie odnośnie całej tej serii, tych dwóch książek, no ale również tej, że ona jest niepotrzebna. Natomiast wy być może pamiętacie, jak ja się zachwycałam nad tomem pierwszym, bo uważam, że on jest cudowną książką, nadal w realiach książki, czyli troszeczkę, wiecie, zmyśloną i nad wyraz, ale jest cudowną książką, która opowiada nam o tym, dlaczego ludzie wchodzą w toksyczne relacje, jak trudno niektórym zauważyć, że to są toksyczne relacje i jak z nich wychodzą. I uważam, że w tych książkach jest bardzo dużo mądrości i takiego podprogowego przekazu dla osób, które właśnie się z czymś takim zmagają. I choć w internecie jest mnóstwo, mnóstwo negatywnych opinii o tej serii, bardzo dużo ludzi narzeka na te książki. Widziałam też na Goodreadsie na przykład opinię, jak można romantyzować toksyczność, ale właśnie o to chodzi w tej książce. Tom pierwszy trzeba przeczytać w całości, żeby zrozumieć zabiegi, jakie tam zostały wykonane. No bo właśnie mamy tam romantyzowanego człowieka, który jest toksyczny tak trochę podprogowo i być może z zewnątrz to widać, ale jak jesteś w środku takiej relacji, to być może tego właśnie nie widzisz. No i It Starts With Us jest taką książką, która została dosłownie, to też troszeczkę mnie rozwala i myślę, że sobie tutaj pozwolę o tym powiedzieć, bo właśnie też widziałam dużo opinii, po co ta książka powstała, ale dosłownie we wstępie, przed samą treścią mamy taką notkę od autorki, w której ona pisze, że napisała tą książkę na prośbę czytelników, bo BookTok zawalił po prostu jej świat prośbą o to, żeby Lily i Atlas dostali swoje happy ending. No i ta książka powstała specjalnie dla czytelników z dopiskiem, że po to, żeby właśnie nasi główni bohaterowie zaznali trochę szczęścia. I po to ta książka została stworzona. I to tutaj dostajemy. Ona jest przesłodzona, ona jest troszeczkę nad wyraz, a jednocześnie porusza nadal te trudne tematy połączone z toksycznością, zarówno w związku, jak i w rodzinie. I nie wiem, to jest dla mnie miód na serce i absolutnie ją kocham i dostała ode mnie też 5 gwiazdek. Uważam, że jest idealnym przedłużeniem It Ends With Us. Różne opinie słyszałam, tak jak mówiłam wcześniej, nawet ktoś do mnie napisał, że jego zdaniem ta jest lepsza od pierwszej. Uwielbiam te książki i rozumiem, że nie każdy się ze mną zgodzi, chociaż naprawdę ludzie, którzy wypisują, że to są okropne książki, jakby jestem strasznie ciekawa perspektywy, z jakiej oni na to patrzą. Czy to są ludzie, którzy nie przeżyli czegoś takiego w swoim życiu, czy to są ludzie zbyt młodzi, czy to są ludzie, którzy właśnie przeżyli coś toksycznego, ale mieli zupełnie inne doświadczenie z tą toksycznością w swoim życiu i bardzo długo się po niej zbierali i dlatego mają takie zdanie. No jestem strasznie ciekawa, dlaczego ktoś aż tak bardzo negatywnie reaguje na te książki, no bo dla mnie one po prostu są cudowne i tak jak mówiłam wcześniej, one są przesłodzone i jakby dużo to jest takiego, wiecie, przypadku i takiego szczęścia z przypadku i oczywiście każdy każdego tu kocha i każdy każdego szanuje, no nie każdy, no bo gdzieś tam ta toksyczność tutaj siedzi, ale jakby wiecie, ci tacy główni są po prostu jak z książki, no ale z drugiej strony to jest książka i ona ma przynieść nam, moim zdaniem, ma dać, jakby wiecie, zalepić miodem nasze złamane serca i ja właśnie tak na te książki reaguję. Świetnie się nią bawiłam. Ja ją chyba przeczytałam właśnie w ostatnim dniu, skończyłam ją czytać chyba w ostatnim dniu kwietnia, tak. I no kocham, absolutnie kocham. Także jeśli jesteście fanami It Ends With Us, czyli tej pierwszej książki i jeszcze nie sięgnęliście po nią, bo na przykład, w sensie po kontynuację, bo słyszeliście jakieś negatywne opinie, no to jeśli jesteście fanami pierwszej części, to jest bardzo duża szansa, że ta Was po prostu zachwyci. No a jeśli pierwsza Wam się nie podobała, no to potem nie sięgajcie, no bo prawdopodobnie Was też tutaj nic w niej nie złapie. Także to są te książki, które ja przeczytałam w kwietniu. Nie ma tego jakoś mega dużo, ale i tak jest fajnie. Bardzo się cieszę, że właśnie na te dwie trafiłam. Bardzo się cieszę, że przeczytałam sobie jeszcze raz tę serię, że czytałam to po tym maratonie i sobie właśnie je pozaznaczałam, bo jak już mówiłam Wam wcześniej, jest trochę tych serii, które ja bym chciała w ten sposób potraktować i bardzo się cieszę, że udało mi się to zrobić z tymi. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i widzimy się w kolejnym.